Tylu was tutaj się zgromadziło, że aż się rozbisurmaniłem przed tym wystąpieniem. Taki mały, a tak wiele potrafi. Zapomniałem się, to na afterparty. Niektórzy mówią, mój jest mniejszy, a potrafi więcej. Częściej rozmawiają o nim kobiety. Ja to tam, taki jak mój, to mi wystarcza. Inna mówi, mój już jest za, za stary i wymienia go na nowszy model. Przez niego rozpadają się związki. Mowa o telefonie. Tematem dzisiejszym mogłoby być zadanie pytania, czy w dzisiejszych czasach da się żyć bez telefonu? Otóż odpowiedź jest według mnie jasna. Nie da się żyć bez telefonu. Podobnie jak nie da się żyć bez elektryczności, internetu czy Facebooka. Istnieje o wiele większy problem. W dzisiejszych czasach jesteśmy uzależnieni od telefonu, a nawet przez niego sterowani. Mówi się, że za kilkanaście lub kilkadziesiąt lat to roboty będą nami sterowały. Roboty ze sztuczną inteligencją. Wydaje mi się, że te czasy już nadeszły. Sterują nami nasze telefony. Tak naprawdę to my jesteśmy zwierzętami naszych telefonów. Tak samo jak mamy swojego psa, kota, chomika, to tak samo ty jesteś psem swojego telefonu, kotem swojego telefonu, czy też chomikiem swojego telefonu. O co chodzi? Zaraz wam pokażę. Kinga, proszę cię, żebyś do mnie zadzwoniła. Jak się zachowujemy w sytuacji, gdy dzwoni do nas telefon i leży gdzieś obok? Mój telefon dzwoni. I lecimy. Lecimy na nic nie patrząc, tak? Nie liczy się nic, tylko to, że dzwoni do nas telefon. Najlepszym tego przykładem jest moja mama. Przygotowując się do tego wystąpienia, ostatnio przyglądałem się mojej mamie, jak ona się zachowuje. Byliśmy na zakupach. Pakujemy już rzeczy, ponieważ za chwilę pani poprosi o zapłacenie. Zaczął dzwonić telefon do mojej mamy. Na co ona? Torebka? I telefon dzwoni, na nic nie patrzy. Tylko telefon się liczy. Co jest jeszcze ważne, moja mama ma około pięćdziesiąt lat i tak naprawdę... O, często tak używam, przepraszam. I o co chodzi? Moja mama lubi często zmieniać telefon. To nic, że potrafi tylko korzystać z dwóch funkcji. Wysyłania es em esów i budzika. Pomijam już to, że budzików ma milion ustawionych na każdy dzień tygodnia. ósma zero jeden, ósma zero dwa, ósma zero trzy. Zmienia te telefony bardzo często. Ma umowę w, w sieci na kartę z abonamentem, czyli popularnego Mixa. Wykorzystuje trzy doładowania miesięcznie. Już na dzień dzisiejszy ma konto aktywne do dwa tysiące szesnastego roku. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli za kilkadziesiąt lat moja droga mama odejdzie z tego świata, to pamięć o niej pozostanie żywa, ponieważ jej konto w telefonie będzie ważne jeszcze dwadzieścia lat.
Kolejnym przykładem takich zachowań, gdzie telefon nami rządzi, są statystyki, o których wyczytałem. Badania przeprowadzone w Anglii. dziewięćdziesiąt cztery procent ankietowanych odpowiedziało, że wolałoby przez tydzień nie uprawiać seksu, niż nie mieć dostępu do swojego smartfona. A sześćdziesiąt procent z tych ankietowanych woli bardziej swój telefon od swoich dzieci. Obawiam się, że to wszystko przyjdzie do naszego kraju, tak jak dzieje się to z innymi rzeczami. Co jeszcze takiego jest złego w naszym zachowaniu? Często na spotkaniach, różnych szkoleniach wychodzimy, wychodzimy z nich, ponieważ otrzymujemy ważny telefon. To również odbywa się na naszych spotkaniach. Może niezbyt często, ale czasami to idzie zaobserwować. Czy te telefony są naprawdę aż tak ważne? Czy jeżeli ta informacja, która do nas dotarła, nie dotarłaby do nas, bo nie mielibyśmy wtedy włączonego telefonu, czy coś by się stało w naszym życiu tak ważnego? Myślę, że nie. Chciałbym waszą uwagę zwrócić szczególnie na to, żebyśmy w wielu sytuacjach zatrzymali się, wyłączyli telefon i zobaczyli, co jest dookoła, co nas otacza. Osoby, przedmioty, miejsca. Jednym z najwybitniejszych tego przykładów jest artykuł, który ostatnio wyczytałem. W dwa tysiące siódmym roku w Waszyngtonie przeprowadzono takie badanie. Na stacji metra około godziny dwunastej pewien mężczyzna grał na skrzypcach sześć utworów Bacha przez czterdzieści pięć minut. W tym czasie przez stację przewinęło się dwa tysiące osób. Tylko kilkoro z nich zatrzymało się, żeby posłuchać. Po czterdziestu pięciu minutach ten facet przestał grać i wyszedł. Nikt nawet nie zwrócił na to uwagi. Tym skrzypkiem był Joshua Bell, jeden z najwybitniejszych artystów, który potrafi zagrać najtrudniejsze kompozycje w świecie. To pokazało problem skali, jak jesteśmy zagonieni, a większość tego problemu pokazuje nam również nasz telefon. Większość z osób ubiera słuchawki i idzie prosto przed siebie, zmierzając do, te, do celu, nie patrząc na to, co dzieje się dookoła. Zastanawiając się nad podsumowaniem tego tematu, pomyślałem o tym, że często próbujemy się dodzwonić do niektórych znajomych, przyjaciół, a oni nie odbierają. Dopiero po pewnym czasie do nas oddzwaniają. Ci ludzie są szczęśliwi. No tak, ale większość z nich to tak naprawdę kobiety. Nie ukrywajmy, do nich jest się najtrudniej dodzwonić. W tym czasie oglądają ulubione seriale, plotkują z innymi kobietami, do których jest też ciężko się dodzwonić, robią zakupy, ale są szczęśliwe. I tak naprawdę życzę wam teraz, żebyście w wielu sytuacjach waszego życia zatrzymali się, wyłączyli ten telefon i żeby nikt wam nie przeszkadzał, żebyście cieszyli się życiem. Dziękuję.